No i tak. I tak będąc w tematyce, mała reklama. Jak kogoś interesuje fizyka kwantowa i duchowość, to jest taka super książka How the Hippies Saved Physics. I serio, no to taka grupa była fizyków ezoterycznych z Kalifornii, no, która metodami fizyki naukowymi starała się na przykład zobaczyć, czy da się użyć losowości z fizyki kwantowej do kontaktu z duchami. I to był taki ciekawy w ogóle też przykład socjologiczny, gdzie to była taka grupa gdzieś pomiędzy nauki paranauki. To nie ma prostego takiego wyróżnika, żeby odróżnić w lewo czy w prawo. A książka jest dobrze napisana. Mi jako fizykowi się bardzo podobało. Nie ma wzorów, czyli jest chyba jeden wzór, ale nie trzeba bardzo tego zrozumieć, więc to jak ktoś nie lubi, to może sobie zasłonić i będzie ok. No i polecam. Z innych pozycji to jest jeszcze z fizyki taki klasyka gatunku, no też nasz.
Klasyka gatunku. No tak.
To jest moja ukochana książka. Feynmana Wykłady z fizyki, na tym się rozwijałem. To jest wprowadzenie do fizyki w takim ciekawy sposób, bardzo wokół ciekawości poznania świata. I też zaczyna się w ogóle od tego, że właśnie jak się zrozumie część świata, to też można zrozumieć całość. To było też jedno opowiadanie na przykładzie kieliszka wina, że tam jest po prostu, można, jest i fizyka płynów, grawitacja, i chemia, i te cząstki w środku, i wiele, wiele innych zjawisk no, w jednym miejscu. No ta pierwsza część to jeszcze jest taka miejscem, da się przeczytać, a bardzo, bardzo polecam, bo według mnie nie da się fajnie wprowadzić fizyki, przynajmniej w postaci książki. Z innych rzeczy to jak chodzi z kolei inna działka niż fizyka, to raczej kognitystyka, terapia, psychologia i duchowość. To jest Realms of the Human Unconsciousness. To jest autor Stanisław Grof, który generalnie jest takim pradziadkiem badań nad psychodelikami w terapii. To jeszcze gdy były legalne, LSD i inne rzeczy były legalne normalnie do użycia, ci psychologowie, psychiatrzy to brali, opisywali i starali się to właśnie używać w terapii często ciężkich, ciężkich rzeczy. I obecnie jest taki renesans badań i one wszystkie się tam nawiązują w ten czy inny sposób właśnie do badań Grofa. On też ma taką ciekawą koncepcję zwanych macierz okołoporodowych, czterech różnych stanów takich mentalnych. Od takiej Cosmic Union, czyli wszyscy jesteśmy jedni, czyli jakiś totalny monizm na sterydach, przez taki Cosmic Despair, czyli taka rozpacz, samotność, ciemność duszy, do stanu takiego Cosmic Struggle, czyli wszystkie te Armagedon, wielkie walki, do takiego właśnie tu i teraz, bycie na miejscu. No i to jest takim fajnym przewodnikiem nie tylko przez te dobre i złe tripy, ale też przez różne filozofie, religie, stany duchowe. No i też jest sporo de facto tam o tym właśnie, o Nie tylko jest kwestia tutaj ciekawości naukowej czy religijnej, ale też jest tutaj sporo właśnie, jak to jest wykorzystywane konkretnie do terapii, czy to traum, czy natręctw, czy nałogów i podobnych. Bardzo, bardzo, bardzo też to polecam. No i do tego. I to na razie z tego bloku reklamowego tyle.
To była przerwa na reklamy, tak?
Dzięki za polecenie książek. Ja z przyjemnością poczytam, bo ani jednej jeszcze nie przeczytałam z tych, które poleciłeś, więc z przyjemnością się z tym wszystkim zapoznam.
No, o hipisach to nawet chętnie pożyczę teraz.
Ale... O, super! <laughs> To dzięki. No, ale skoro już mówimy o książkach, no to tutaj mi też wchodzi temat bliźniaczych płomieni, powiem Ci, bo mówiłeś wcześniej o splątaniu, o tym, że właśnie raczej nie jest tak, że te soulmate'y takie splątane na odległość, na jednym kontynencie i tak dalej. I widzisz, no ja też napisałam książkę na temat bliźniaczych płomieni właśnie, bo po prostu badałam to zjawisko jakby doświadczalnie, poprzez moje doświadczenia, doświadczenia jakby kilkuset osób, z którymi rozmawiałam, miałam konsultacje i tak dalej i z tych różnych naszych spójnych doświadczeń zebrałam całą jakby teorię w ogóle. I to jest niesamowite po prostu, że tak wiele osób może mieć tak podobne doświadczenia właśnie tego takiego połączenia, takiego poczucia połączenia, że wyczuwamy stan tego bliźniaka, co w danym momencie czuje, czy jest smutny, czy jest wesoły, czy coś się u niego dzieje, albo potrafimy na przykład, nie wiem, spotkać go gdzieś na środku ulicy, na drugim końcu miasta i tak dalej. No są niesamowicie spektakularne faktycznie takie poczucia i one później są jakby, to się sprawdza, bo później jak się rozmawia z tym człowiekiem, z tym bliźniakiem, to się okazuje, że faktycznie no w tym momencie tutaj był smutny, albo coś się działo, albo tego i my to wyczuwamy, nie? W sensie nawzajem się sczytujemy i czytamy sobie w myślach.
Mhm.
No i jestem ciekawa, czy ty możesz coś powiedzieć na temat właśnie takiej koncepcji, bo tak jak już kiedyś tutaj z Damianem kłóciliśmy na <laughs> jednym z filmików, no to ja nadal jakby tutaj gdzieś kładę nacisk na to, że dla mnie jest najważniejsze to doświadczenie. No jeżeli ja rozmawiałam z setkami osób, tak, i mamy jakby takie samo praktycznie doświadczenie, bardzo podobne i można to wszystko jakby zawrzeć w jednej książce właśnie, usystematyzować, no to kurczę blade, no. Czy to fizyka naprawdę nie ma nic do powiedzenia na ten temat? <laughs>
Znaczy, też pytanie, czy fizyka musi na wszystko odpowiadać, to jest jedna rzecz, prawda?
No tak.
No, jedna rzecz takiej w ogóle to jest dość istotne, że ogólnie rzecz jak w nauce, no to pytamy, co jest powtarzalne, prawda? Co możemy w sposób kontrolowany powtórzyć. I w pewnym sensie że to, że w pewnym momencie idę przez ulicę, zobaczę jakiś list, który spada, jest jesień, jest jakaś tam kałuża, w którym odbija się tam się światło, jakiś lamp, no to jest moment, który mógł wystąpić tylko raz w historii tego wszechświata i tylko ja w danym momencie tak to odbieram, prawda?
Mhm.
Więc tutaj to, ciężko mówić o powtarzalności. I wiele takich subtelnych rzeczy, No to są takie rzeczy, które mogą się tylko nam w danym momencie trafić, albo właśnie nam komuś jeszcze, prawda?
Mhm.
Jak mówisz. I to jest wokół tego sporo piękna i dla mnie to jest cała ta ścieżka przechodzenia wokół od takiego dość naturalnego pojęcia w ten sposób. Tak patrzyłem się, byłem dzieckiem, potem jak to przeszło, no i później do tego odkrywania, że to się mnie nie kłóci. W sensie pytanie, co mogę powtórzyć, to powtarzam. No co nie mogę powtórzyć, to czym doceniam. I co z tego, że nie idzie z tego nauki? I po prostu to jest kluczowa część wartości doświadczenia życiowego. I no to no tak można tak też patrzeć tak właśnie nawet przyziemnie, że po prostu jest jakiś film, no i po prostu może się podobać albo nie podobać, prawda? I co z tego, że tam recenzenci mówią, że dobry albo że zły.
Mhm.
Po prostu, no dobra, dobrze, że mają jakiś konsensus albo średnia jest w tą stronę czy inną, nam się po prostu podobał i tyle.
Mhm.
I teraz tak, jeśli chodzi właśnie takie różne takie zjawiska, że inni mogą być podobnie, no to właśnie no to jest też zawsze pytanie, no gdzie ich szukać, bo to, że coś występuje, to nie znaczy, że znamy mechanizm. Tak samo jak ewolucji, to, że jakiś zwierzak ma na przykład płetwy, mimo że nie pływa w wodzie, no to mogło wynikać z wielu przyczyn.
Mhm.
I to nie musiało być tak, że przodek pływał, być może na przykład się w mule poruszał, być może, nie wiem, wyglądał jakiś trująca ryba, więc no to nie chcieli jeść, drapieżniki nie chciały jeść. Mogło być wiele przyczyn, nawet niektórych nie zgadniemy. I teraz tak, i to mi się zdarzyło już tam raz, że ktoś tam mówi, nie wiem, że ktoś tam został uzdrowiony energią kwantową. W ogóle mam masaż, który nazywa się kwantowy dotyk, ale aż ludzie pytają się, czy masuję energię kwantową, to mówię nie, nie. Ja masuję fizykę.
Nie, nie ma innej, nie?
No też w pewnym sensie, ale że ja masuję fizykę kwantową.
<laughs> Świetne.
No ale w pewnym sensie też każdy dotyk jest kwantowy, to, że w ogóle się odpychają rzeczy, że po prostu cała materia się nie zapada w jeden punkcik, bo się dodatni przyciąga z ujemnym i jest jeden punkcik, tylko się odpychają, no to jest jakiś efekt kwantowy.
Mhm.
Nawet ta tak zwana zasada nieoznaczności Heisenberga. Że nie ściśniemy tego elektronu za bardzo, bo miałby za dużo energię, więc oszczędnie, nie chcą mieć za dużo energii, więc po prostu się odpychają od całej reszty. Ale teraz tak, jak ktoś mi mówi, że no, bo ktoś tam go dotknął kwantowo i uzdrowiło go, to ja mówię, że że to w sensie, że no dobra, to ja nie zaprzeczam to, coś zdarzyło, być może coś tam jakieś napięcie, tych nie ma, być może coś kogoś bolało, nie boli. Po prostu no, tak odbiera i tak się stało.
Mhm.
I jak to działa? No to mogło działać na wiele różnych sposobów. Tutaj przy dotyku to jest, ja dużo, dużo mam takich czynów turystycznych, że po prostu samo dotyk, który jest, rozluźnia mięśnie, rozluźnia też przez to napięcie emocjonalne, czasami głębokie, zbierane od lat i dekad.
Zwłaszcza jak jest bezpieczny dotyk, kojący, zwłaszcza jak sami może, pozwala nie tylko mięśniowi się rozluźnić, tylko całemu ciału, całemu człowiekowi i też już nie tylko ciałem, ale duchem, to takie rzeczy naprawdę robią no, cuda, takie rzeczy, które rzeczywiście ktoś by widział kiedyś, że ktoś przyłoży rękę, a ktoś nagle zaczął chodzić, no to się wydawało niemożliwe. Ale teraz znaczy się nie, no po prostu to taka standardowa praktyka, prawda? Znaczy to nie, przez standardowo nie rozumiem, że to zawsze tak działa, albo że nie, ktoś nie miał ręki, nagle odrośnie, bo tak to też nie działa, ale jest wiele rzeczy, które by ktoś powiedział psychosomatycznych. I to nie są takie rzeczy drobne, że ktoś to po prostu nie, jest wiele takich rzeczy i te rzeczy psychosomatyczne mogą być bardzo ciężkie. I to jest taka też super książka, to nie mam też okazji reklamować, ale The Body Keeps the Score, po polsku to jest Strach ucieleśniony, gdzie jest bardzo dużo właśnie o tym, jak jest bardzo silne przecięcie pomiędzy napięciami właśnie w ciele, a w psychice, że wiele rzeczy nie przegada się choćby na tysiące godzinach terapii, a po prostu da się rozpracować przez dotyk, czasami automasaż, to nie zawsze musi być inna osoba, poczucie bezpieczeństwa i podobne. I teraz tak, i właśnie w tym kontekście tutaj właśnie, aczkolwiek też mnie dużo zastanawiam się, gdzie to jest tam fizyka, gdzie jest dotyk, a może jednak jest jakaś energia, którą się operuje. Ale tak sobie myślę, że kurczę, że jak ktoś po prostu by, nie wiem, wstał nagle i czy coś pomogło bardzo komuś, no to czy komuś pomoże po prostu energia, czy komuś pomoże placebo, no jak po prostu jak zmieni komuś życie, no to po prostu <laughs> tak czy siak dobrze.
Bardzo dobrze, nie?
Czasami to jest tutaj jest ważniejsze w wszystkich procesach, co to robi, jak się tym operuje, bo też swoją drogą nie wszystkie rzeczy są bezpieczne, zwłaszcza jak się otwiera emocje na wiele sposobów, no to też może być bardzo wrażliwe miejsce.
Cieszmy się.
I jeśli się tworzy za bardzo, no to też może po prostu być retraumatyzujący, czy coś, co może być też, nie wiem, ciężkie dla osoby, która daje tam masę doświadczenie i też mieć przekonanie, że nie się tym ratując tonącego, który sam nie pływa, prawda? Bo ledwo pływa. Bo wtedy się stwarza zagrożenie też dla siebie. I tutaj, no i właśnie, i to czasami jak w wszystkich praktykach, no to nie zawsze wiemy, co tam się dzieje, a po prostu to działa. Ale to też taki jest w nauce, że to nie jest tak, że wiemy, jak działa pojedyncza komórka. I nie dlatego, że nie da się poznać, tylko że pojedyncza komórka ma miliardy różnych procesów i nie ma symulacji, która symuluje wszystkie procesy w jednej komórce nawet, pojedynczej komórce. Tak samo w większości nauk praktycznych po prostu coś to działa. No, nie wiem, jak malarz rysuje, maluje coś na ścianie, no to nie musi wiedzieć dokładnie, dlaczego tak to światło się odbija, to po prostu widzi, że no, to wywołuje tą emocję, prawda, to zachwyt, a to nie, to tak trochę tak, to jest ładne, ale nic więcej nie wywołuje. Ale wracając właśnie do tych różnych, to, że mam takich soulmates i że mam takie osoby, które są Po prostu wiemy, co u nich, wiemy, tak działa, no to jest też wiele takich, zresztą ciekawości nawet z fizyki wyjaśnień, biorących się takich, bardziej takich tak zwanych system dynamicznych i złożonych, to jest takie, że my jesteśmy skombinowanym systemem, prawda?
Mhm.
Każdy człowiek jest inny, bo to jest ta prawda Bohra, jest trochę inny i trochę tak samo każdy. Teraz jesteśmy tacy sami jak każdy inny, trochę jesteśmy inni. I są osoby, które są z jakiegoś powodu bardzo podobne do nas, po prostu. Takie, że jak nie, my coś spojrzymy, no to się dokładnie się tak co skojarzy. Prawda?
No tak.
I to nie, że raz, tylko po prostu bardzo często.
Mhm.
Tak samo jak, nie wiem, jak ktoś narysuje coś, no, jakieś tam piękne na ścianie, no to jedna osoba powie, no ładne, prawda? Inna osoba też dostrzeże dokładnie, o, to jest to nawiązanie do po prostu nietrwałości, po prostu ludzkiego życia, prawda?
Czegoś, co głęboko w niej siedzi, nie?
I tak, i ktoś, no dokładnie, tylko nikt nie rozumie, to ty to widzisz od razu.
Mhm.
A ktoś inny i patrzy się, no ściana krzywo, no trzeba trochę szpachlować, prawda?
Mhm.
<laughs> Bo ma inny background, prawda?
Tak, dokładnie.
I to też jest jakieś, bo i to też jest, a zwłaszcza jak z kimś jeszcze dużo przebywamy, to tak się z tym dzieje. Przecież jak czasami jest tak, że mogę przyjaciela Grzybka, który jest czasami, też była taka sytuacja, że po prostu ja na coś spojrzę i wiem, co on będzie o tym myślał.
Mhm.
On wie, co ja myślę. Co więcej, będzie wiedział, co ja myślę o tym, co on myśli. I później czasami rozmawiamy, tylko robimy takie małe korekcje, ale wiesz co, to co myślisz, to jednak tak trochę bardziej jednak w stronę techniki. Aha, to już wiem, o co chodzi, prawda? I zupełnie to jest takie, to z zewnątrz ludzie nie wiedzą w ogóle, o czym my mówimy.
Mhm.
To już takie rzucenie drobnych poprawek na temat systemu skojarzeń, ale to jest też bardzo, bardzo rzadkie. To nie jest coś, co się nam zdarza często.
Ciekawe, no.
I też bardzo, bardzo cenne i to, że tak ludzie działają, no to jest piękne. Raczej się patrzy na takie zjawiska takie emergentne, gdzie jest tam też na przykład, dlaczego tam jakiś chyba tam te świercze grają w tym samym czasie, gdzie po prostu jest takie zjawisko, że wtedy, no, już nie pamiętam, jak to dokładnie działało, ale to nie, że się komunikują, tylko że właśnie nie polega na komunikacji, tylko mają takie mechanizmy wewnętrzne, gdzie wszystko działa tak samo na raz.
Mhm.
Że każdy niezależnie z nich by i tak grał o tej samej porze, tak?
Tak. No mniej więcej, prawda?
Mhm.
I synchronizacja.
Taka synchronizacja. Mhm.
Ciekawe.
Czasami to jest istotne w takich biologicznie, czasami to jest kształcone, żeby się synchronizowało, no bo na przykład, gdyby tylko jeden zaczął grać, to teraz drapieżnik podbiega i, prawda?
Mhm. Tak, tego jednego wyłuska, tak.
A jednego, a jak wszystkie, no to jest głośno i właśnie nie wiadomo, kto gdzie gra.
Mhm. Mhm.
Ciekawe.
No, bardzo, bardzo to wszystko ciekawe.
Zastanawiam się, czy jakieś jeszcze pytania mamy <laughs> do Piotra na teraz.
Z mojej strony jest już wszystko to, co pragnęłam gdzieś tam zgłębić, zostało zgłębione, więc bardzo Ci dziękuję za to, że odpowiedziałeś w tak wyczerpujący sposób na te pytania, w tak ciekawy i inspirujący.
<clears throat>
I w ogóle bardzo dziękujemy za rozmowę, za to, że chciałeś się właśnie z nami spotkać, podzielić się wiedzą i naprawdę to jest bardzo takie właśnie rozwijające i inspirujące doświadczenie.
Dzięki, no. Wartościowa treść, prawda?
Wartościowa treść, tak.
<laughs> No, na różne tematy.
No to ja wam dziękuję za zaproszenie, za pytania.
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękujemy, tak.
Win-win, no każdy jest zadowolony i tak powinno być.
<laughs> Tak.
No.
Że też dziękujemy naszym czytelnikom i obserwującym, tak, którzy właśnie obejrzeli.
Widzą.
I dziękujemy Wam też za komentarze, za to, że jest już nas tak wielu, po prostu jesteśmy wzruszeni, że działamy, no mówię, zaledwie trochę ponad miesiąc, już 2,5 tysiąca obserwujących na Facebooku, także bardzo Wam ponownie dziękujemy za te wszystkie.
I uwielbiamy te komentarze, bo właśnie też się często z nich czegoś uczymy, albo możemy wchodzić w ciekawą polemikę, która będzie rozwijająca dla wszystkich stron zainteresowanych, prawda?
Dokładnie. Więc piszcie, nie bójcie się, nawet jeżeli nie zgadzacie się z czymś, to piszcie śmiało.
A tym bardziej wtedy piszcie.
<laughs> Tym bardziej. <laughs> Tak. Także dziękujemy.
No.
No i do zobaczenia w następnym odcinku. I oczywiście, jeśli Wy też chcielibyście tak z nami jakiś właśnie wywiad, porozmawiać, podzielić się też różnymi przemyśleniami, to też zapraszamy. Możemy to zrobić albo na żywo, w sensie no fizycznie spotkać się, albo nagrać też online coś, więc zapraszamy do kontaktu.
Cześć.
Cześć.
<laughs>
Cześć!